Dziewiąta edycja Festiwalu OFCA odbędzie się w dniach od jedenastego do trzynastego sierpnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. A jeżeli chodzi o atrakcje, no to na pewno będzie dużo dobrej zabawy. Naturalnie będą przedstawienia sceniczne w dużym namiocie cyrkowym w Kościele Świętego Jerzego, w nawie bocznej Kościoła Świętego Jerzego oraz na sali widowiskowej. No i naturalnie przedstawienia rozciągnięte w całej przestrzeni miejskiej. Fire Show pozostanie również w tym roku na Placu Zwycięstwa, aczkolwiek w tym roku na pewno postaramy się, żeby to Fire Show sprostało oczekiwaniom mieszkańców, gdyż w zeszłym roku ta przestrzeń trochę, że tak powiem, przygniotła to przedstawienie, które się tam odbywało. Na ten moment mamy artystów z Niemiec, z Francji oczywiście, czyli stolicy współczesnego cyrku. Mamy artystów z Argentyny również, rozmawiamy z artystami z Czech, naturalnie z Polski również. Chyba mamy kogoś z Wielkiej Brytanii i z Belgii. Dokładny program wydarzenia będzie ogłoszony mniej więcej na miesiąc przed festiwalem. Chcielibyśmy wszystko pozamykać na ostatni guzik, tak żeby program, który zostanie przedstawiony, żeby się faktycznie wydarzył, dlatego że mamy jeszcze sporo czasu i nawet artyści, którzy są w tym momencie zakontraktowani, no bliżej festiwalu może się okazać, że jakieś zdarzenia losowe to też miało miejsce, dlatego miesiąc przed festiwalem to jest taki bezpieczny okres, żeby zaprezentować pełny line-up artystyczny. No, tych artystów przedstawień będzie łącznie ponad osiemdziesiąt, także no, może się, że tak powiem, coś zmienić. No i oczywiście liczymy na dobrą pogodę, bo to też wpływa na to, jak te przedstawienia będą rozmieszczone i być może będziemy musieli, tak jak w zeszłym roku, coś na bieżąco zmieniać i, i, i usuwać, dodawać. OFCA, czyli Oleśnicki Festiwal Cyrkowo-Artystyczny, odbywa się od dwa tysiące czternastego roku. Z przerwą na pandemię do tej pory udało się zrealizować dziewięć edycji festiwalu. Jest to jeden z większych, drugi największy festiwal cyrkowy w Polsce, po Karnawalu Sztuk Mistrzów prawdopodobnie, na pewno najlepszy festiwal cyrkowy w Polsce, który łączy ze sobą różne dziedziny nowego cyrku, ale również e, mieszamy tam takie wydarzenia jak e, slackline, e, organizujemy duże warsztaty dla dzieci, e, na których można nauczyć się również e, różnego rodzaju sztuk cyrkowych, technik cyrkowych. Koncerty również, w tym roku planujemy również wystawę, ale to już Miejski Ośrodek Kultury i Sztuki jakby nad tym czuwa, więc przypuszczam, że o tematyce cyrkowej. Także no dużo, dużo różnego rodzaju wydarzeń, plus oczywiście fajna strefa gastronomiczna, jeżeli chodzi o food trucki właśnie w czasie festiwalu OFCA. Nasza baza gastronomiczna, że tak powiem, nie jest w stanie obsłużyć takiej ilości turystów, które zjeżdża się na festiwal, w związku z czym bardzo dużo food trucków, No i możliwość zajrzenia w miejsca, w które zazwyczaj zajrzeć nie można, czyli chociażby na dziedziniec, na skwerek przy poczcie, nawa boczna Świętego Jerzego również jest stanowi naszą scenę. Podzamcze w tym roku również będzie w ciekawy sposób zagospodarowane, dlatego że chcielibyśmy też tam trochę bardziej się otworzyć na slackline, ale to też rozmowy trwają, więc nie chcę tutaj, że tak powiem, wychodzić przed szereg.
Moja Oleśnica kropka p l.